No to zrobimy zadanie testowe. Siedem, siedmiu myśliwych. Upolowało 28 jeleni. Ile dostanie każdy myśliwy. Dobrze. 28 jeleni. I siedem myśliwych trzeba podzielić. E, to się równa. Osiem podzielić na siedem jeden. Siedem. Podjąć. Dwadzieścia jeden. Podzielić na siedem trzy.

Normalnie jeden z przodu i trzy z tyłu. I się zgadza.